Witam serdecznie. Temat mojej dzisiejszej pogadanki. Jeżeli musisz nosić broń, bądź rozważny. Jeżeli ktoś z Państwa należy do służb uzbrojonych, takich jak policja i wojsko, i nosi broń, i może tą bronią dysponować w takim bądź innym zakresie, musi być bardzo rozważny. Musi pamiętać o tym, że w przeszłości te formacje pomagały ugruntowywać władze autorytarne. Otóż każdy z nas ma etykę zawodową, każdy z nas ma przepisy, którymi się powinien kierować. Co jest w tym wszystkim najważniejsze? Jeżeli mamy możliwość, czy też ktoś nas poprosi o to, abyśmy ją wykorzystali i pomogli władzy, zdeprawowanej władzy, osiągnąć jej cele, musimy nauczyć się mówić nie. Nie dla niewłaściwego użycia broni, nie dla działań niehumanitarnych, niezgodnych z zasadami nie tylko prawa, ale także ludzkimi i zasadami ogólnie przyjętymi przez społeczeństwa cywilizowane XXI wieku. Nie. Jeżeli broń ma być użyta niezgodnie z prawem i w stosunku do słabszych, mamy obowiązek powiedzieć nie. W przeszłości tak bywało. To właśnie niemieckie Einsatzgruppen, SS, czy inne służby w innych państwach, na przykład w Związku Radzieckim czasów Stalina, były wykorzystywane do celów likwidacji przeciwników politycznych, do celów likwidacji wrogów tegoż państwa i tej władzy. Może nie tyle państwa, ile władzy. Proszę Państwa, kierują nami różne przesłanki. Jedni postępują tak z chciwości, na przykład władzy bądź pieniędzy, inni dla zaspokojenia swoich potrzeb ambicjonalnych, a więc chodzi tutaj o awans, o awans społeczny, o awans zawodowy, o stopnie na przykład, o wężyki generalskie, o gwiazdki oficerskie i tak dalej, i tak dalej. Musicie wszyscy Państwo pamiętać, musimy, że użycie broni jest ostatecznością i nigdy nie używamy jej przeciwko własnym obywatelom, przeciwko własnemu narodowi. Żołnierz, jego przełożony, wyższy i kolejni, w tym generał, który kieruje tą armią, powinien umieć się przeciwstawić, powinien umieć powiedzieć nie. Wolę odejść, jak mam skierować lufy karabinów przeciwko własnemu narodowi. To jest warunek sine qua non tego, żeby państwo rozwijało się normalnie, żeby nawet w sytuacji zagrożenia nikt nigdy już więcej do Polaka nie strzelał.
Czy jest tak, że ta władza mogłaby się do tego posunąć? Odpowiedź jest prosta, nie będę owijać niczego w bawełnę. Oczywiście, że jest. Ta władza nie jest ani gorsza, ani lepsza od władzy Hitlera, ani lepsza i gorsza od władzy Stalina, Saddama Husajna, Muammara Kaddafiego, tudzież innego watażki. Wszyscy, jako ludzie, jesteśmy zdolni do najbardziej haniebnych czynów. I tylko pewne sytuacje nie pozwalają na rozwinięcie naszych, znów użyję cudzysłowu, zdolności kreacyjnych. Pamiętacie Państwo historię Pol Pota w Kambodży. Pamiętacie Państwo historię innych państw, w których dyktatorzy doszli do władzy, Chile, Argentyna i tak dalej. Tam, gdzie mordowano tysiące ludzi. Proszę Państwa, to może się wydarzyć wszędzie. Nie wolno się dać zmanipulować, nie wolno się dać podporządkować i stać się bezwolnym narzędziem w rękach władzy. Władza tylko na to czeka. Podejrzewam, że nie jeden Hitlerek już czeka na to, żeby mógł zaistnieć, tak jak jego pierwowzór. Nie pozwólmy na to. To może być przyczyną kolejnego konfliktu zbrojnego na skalę światową, bo zawsze się gdzieś zaczyna, zawsze jest małe ognisko, a później ono rozprzestrzenia się na cały świat. Broń nas Boże od wojny i prześladowań. Miłego dnia. Do widzenia.